Zanim stał się kimś więcej, był tylko Johnem, zwykłym kolesiem, czasem za cichym, czasem zbyt ludzkim. Ale tamtego wieczoru wszystko się zmieniło.
Mówię ci, Phil, Hulk nie może podnieść Mjolnira, bo nie jest godny. Koniec, kropka.
Ale pomyśl, jeśli Thor trzymając młot położyłby się na Hulku, to co? Hulk by go podniósł, nie? Technicznie?
Phil, to nie podkładka pod piwo. To magiczny młot nordyckiego boga.
Przestań tyle jarać, Phil. To nie Avengersi, to bar na Brooklynie.
No dobra, dobra. Idę po coś do picia. Chcecie coś?
Weź mi piwko. Idę do kibla, zaraz wracam.
Czasem wystarczy sekunda. Jedna decyzja, jedno pójdę na zewnątrz, żeby zmienić wszystko.
Co to było do cholery?
O kurwa, John!
Wezwij pomoc, wezwij pomoc. Halo, potrzebujemy karetki. Natychmiast.
Nie oddycha, cholera. No dalej, stary. Nie teraz.
Czasem to nie moc decyduje o bohaterstwie, ale serce kogoś obok.
Tak, jesteśmy przy barze na trzeciej alei. Ktoś go potrącił. On nie oddycha. Szybciej, błagam.
No dalej, John. Nie umieraj, słyszysz?
Nie powinien przeżyć, a jednak coś, coś się w nim obudziło.
Żyję, żyję. Ty dziki draniu.
Odnaleźli go na granicy światów, ale nie wiedzieli jeszcze, kogo naprawdę uratowali.
Stan stabilny, ale to dziwne. Żadnych złamań, żadnych krwotoków wewnętrznych. Po czymś takim czekają go jeszcze dodatkowe badania, ale możecie go zobaczyć. Krótko.
No to lecimy. Może już planuję kolejną teorię o Hulku.
John, jak się czujesz?
Świetnie. Nigdy się tak dobrze nie czułem. Właśnie miałem się wypisać.
To wracamy do baru. Opić drugie życie.
Zgłupiałeś? On nie powinien jeszcze wstawać z łóżka, a co dopiero pić?
W sumie, może rzeczywiście dam sobie spokój z alkoholem. Na jakiś czas.
Coś w nim było inne, za spokojne, za pewne.
I serio chcesz się teraz wypisać? Po takim wypadku?
Daj spokój, Nick. Wiesz, że nie znoszę takich miejsc.
Tyle zachodu, a on chce iść do domu w piżamie.
Zawołaj lekarza. Niech odetnie mnie od tych rurek. Wracamy do życia.
Ale to nie było życie, do którego wracał. To był początek czegoś nowego,
Za zdrowie naszego niezniszczalnego Johna.
No to jak, nie chcesz łyka?
Woda mi wystarczy.
Woda, jasne. Tylko nie mów, że chcesz się teraz zdrowo odżywiać.
Serio, John, jak się czujesz, tak naprawdę?
Głowa trochę szumi, ale jest okej.
Powinieneś był zostać w szpitalu, chociaż jedną noc więcej.
Albo chociaż zostać na drinku. Alkohol leczy, nie? Ostatni raz pytam, John, na pewno nie chcesz piwa?
Na pewno.
Patrz, gdzie leziesz, pajacu.
Może schowaj te giry pod stół, co?
Chodź, trzeba go wyciągnąć, zanim zrobi z siebie idiotę. Spokojnie, dobra? To tylko nieporozumienie.
Usiądź na czterech literach, albo ci pomogę.
Nie wtrącaj się, bo was trzech zaraz naprostuję.
Czasem siła nie rodzi się ze złości. Czasem po prostu wychodzi na zewnątrz.
Co to do cholery było?
John?
Ja nie wiem.
To był dopiero początek. Nie wszyscy bohaterowie rodzą się z misją. Niektórzy po prostu zaczynają się psuć.
To miejsce wygląda jak z filmu o zombie. Super klimat do testów.
No dobra, zrób coś nieludzkiego.
Nie wiem, czy to w ogóle zadziała.
O, to nie żarty. Sorry, stary, dla nauki. Ty jesteś cholernym czołgiem.
A teraz coś bardziej hardkorowego.
No dawaj, skoro już tu jesteśmy.
To niemożliwe.
Super siła, super wytrzymałość. Co jeszcze?
Nie wiem, ale czuję, że to dopiero początek.
To, czego nie odkryli, to, że to ciało nie starzeje się, nie regeneruje się. Ono trwa.
Ty serio jesteś jak jakiś mutant z X-Menów.
Może zamiast ukrywać to, powinieneś coś z tym zrobić.
Avengersi mają wakat, nie?
Nie jestem żadnym bohaterem. Trenowałem sztuki walki, bo chciałem się sprawdzić. A teraz? Gdybym wszedł na ring, mógłbym kogoś zabić przez przypadek.
Ale może to właśnie przez to możesz pomóc komuś poza ringiem.
Czekaj, mam to! Będziesz się nazywał Hunter.
Co?
Wiesz, polujesz na zło, wyczuwasz niebezpieczeństwo, ruszasz bez litości. Brzmi badasowo, nie?
Brzmi jak komiks, ale w dobrym sensie.
Hunter? Brzmi okej.
Imię jak znak. Nie po to, żeby się ukrywać, ale żeby przypominać, kim się stał.
Stary, mam kumpla z supermocami. Serio, to jakby Spider-Man i Punisher zrobili sobie dziecko.
Nie rób ze mnie bohatera. Nie wiem nawet, czym dokładnie jestem.
Jesteś hunterem, nie pamiętasz? Brzmi jak ktoś, kto ratuje ludzi i wygląda dobrze na plakacie.
Ja po prostu próbuję ogarnąć to wszystko.
Pomocy, zostaw mnie.
Hunter, to twój moment.
Dziękuję, dziękuję. Jesteś aniołem.
Ty, on nie żyje.
Ja nie chciałem.
Stary, ty go zabiłeś.
Nie wszystko, co silne, jest dobre, a nie wszystko, co dobre, przetrwa tę siłę.
Mamy go. Cel wizualny potwierdzony. Potencjalnie niebezpieczny.
Tak narodził się Hunter. I od tego dnia już nie było odwrotu.